Jak tam, chłopaki, póki co spokój?
Spokój, szefie.
No i dobrze, słuchajcie, dzisiaj ostrożnie, dzisiaj pijcie po pół. Dostałem wczoraj SMS-a, że chłopaki z Zawalin szykują się na 4 samochody. W zeszłym roku przyjechali we trzech, to ich nasze miejscowe chłopaki przestrugali trochę. Jeden bez jedynki wrócił. Mają się w tym roku odgrywać, ale nasze chłopaki też się zbierają. Więc jak wyłapiecie w tłumie kogoś z Zawalin, od razu wyłapujcie, przyprowadźcie go do mnie. Sikoreczki dzisiaj wystrojone. Chodźcie ludzie słodcy, jak się Renatka Gołaska wystroiła. Ona ma w końcu tego chłopa, zeszli się?
Nie ma.
Zostawił ją.
Już dawno.
Oj, taką Renatkę to bym przytulił, a jej dzieciaka to jak swojego bym pokochał. <laughs> Ty, idą tu, idą tu, zachowujcie się normalnie. Dzień dobry, pani Renatko.
Dzień dobry.
Całuję rączki.
Mógłby synek do wozu chwilę usiąść?
Na wóz? No jasne, że tak. Jak się nazywasz?
Bartek.
Bartuś, chodź Bartuś, wsadzimy cię na wóz. Aziu, włącz mu koguta. Ja to ogólnie uwielbiam dzieci. O, rośnie nam młody strażak. Super, dzieciaki jak mają pasję, to aż się serce raduje. A pani Renatka co lubi w wolnych chwilach?
Pospacerować lubię.
Spacerki? Oj, a jak ja uwielbiam spacerować. To może jutro na taki spacerek byśmy razem poszli? 17, a jakby można było 18, to by się nie obraziła pani Renatka? Bo obrządek akurat bym skończył, chwilę bym się obtoknął i jestem do pani dyspozycji. No to super. Weź młody, przyjmij piątkę. No, ale z ciebie będzie dzielny strażak. O Jezu, jak się dzieje? Dawać mi kurwa tych zawalin, sam wszystkich rozniosę. <laughs> Widzicie panowie? Za mundurem panny sznurek. Strażacy Ochotniczej Straży Pożarnej jednak szanowani we wsi. Uszanowanko.